I chociaż żyję to od śmierci, dzieli mnie krok i wiem, że ten krok zakończyłby cierpienia, lecz sam nie wiem, czemu staram się żyć dalej. Może dlatego, że ten na górze przyszykował coś dla mnie. Czy to już czas, czy może jeszcze nie? Co czeka mnie? Chyba tylko Bóg wie i chyba chce, bym szedł pod prąd na przekór przeciwnościom i starał się iść twardo z podniesioną głową. Coraz bardziej się staczam, więcej palę, piję, mam przejebane, chuj wie, czy mam astmę w nocy duszności, skóra się bardziej łuszczy, nie pomagają maści, leki, jest ciężko na duszy. Stres, objawy depresyjne, częste załamania. Na drodze kolejna porażka, utrata. Już nie mogę, dym z papierosa chłonę, jakby to był mój tlen. Nie wiem czemu, ale wciąż powtarzam, kocham cię, czyli ją, tą, która mnie zostawiła, bo sam nie wiem, nie pamiętam, czy nie chcę znać przyczyny. Może jej nie poznałem, to przecież było nie tak dawno, a tak dawno, że nie pamiętam tego rozstania. Pamiętam, jak ćpałem leki, dawkowałem życie, kurwa, spaprałem przez głupotę. Dziś, kochanie, jestem wrakiem. To koniec. I chociaż żyję to od śmierci, dzieli mnie krok i wiem, że ten krok zakończyłby cierpienia, lecz sam nie wiem, czemu staram się żyć dalej. Może dlatego, że ten na górze przyszykował coś dla mnie. Czy to już czas, czy może jeszcze nie? Co czeka mnie? Chyba tylko Bóg wie i chyba chce, bym szedł pod prąd na przekór przeciwnościom i starał się iść twardo z podniesioną głową. Dziś żyję godnie, lecz dalej łapię deprecha, załamanie w muzyce. Widzę szansę, ją kocham jak nikogo innego, jest mą kochanką, z nią spędzam noce. Wiem, że dla niej żyć warto, oczyszczam umysł, pozbywam się syfu, leków, narkotyków, alkoholu. Idę dalej, nikotyna truje mnie, jej nie pozbędę się, lecz nikotyna plus rap równa się arcydzieło. Piszę tekst, beat mam, nagrywam track jak Shady, wracam do gry jak Shady, mocniejszy i silniejszy, lepszy niż kiedykolwiek. Widzisz to, słyszysz mój głos, nie ukrywasz zachwycenia ziom, znajomym mówisz DzięGLo is the best, ale tak naprawdę nie zdajesz sprawy sobie, jak jest. Żyję wciąż załamany, mimo że uśmiech na twarzy. Dzięki muzyce oczyszczam się z najboleśniejszej prawdy. I chociaż żyję to od śmierci, dzieli mnie krok i wiem, że ten krok zakończyłby cierpienia, lecz sam nie wiem, czemu staram się żyć dalej. Może dlatego, że ten na górze przyszykował coś dla mnie. Czy to już czas, czy może jeszcze nie? Co czeka mnie? Chyba tylko Bóg wie i chyba chce, bym szedł pod prąd na przekór przeciwnościom i starał się iść twardo z podniesioną głową.